Dzień dobry wszystkim, jestem Szymek Warunek. W tym tutorialu pokażę, jak zrobić taki sam kształt, który znajduje się na tej gitarze. Aby tak zrobić, trzeba ustawić tak bryłę, aby była półprzeźroczysta, włączyć X-ray. To znaczy, ja mam tutaj dużo lepszy sposób, bo X-ray to umożliwia temu obiektowi. Na przykład tutaj on przechodzi przez bryłę, X-ray umożliwia obiektowi, że jest widoczny w tej bryle, ale ja użyję zupełnie co innego niż X-ray. Użyję wire. A zaraz wam pokażę. Tutaj jest y, widoczna tylko wireframe siatka, ale jak będziecie modelować, to jeszcze nie zapomnijcie włączyć tego Limit Selection. On jest teraz, muszę sprawdzić. Nie, teraz jest włączony Limit Selection. Musicie to uaktywnić i to wam umożliwi modelowanie kształtu. O właśnie, chodzi mi o ten kształt, który jest kontrol A, to zaznaczacie sobie. No i jedziemy z koksem. Jedziemy, dodajemy krawędzie. Loop cut and slide. Ach, nie lubię takich kształtów. Tu widać nam punkty, przejeżdżamy obok. No i ponownie jedziemy z koksem. E, tutaj się jednak rozplanuję. Musi być równo idealnie. Loop cut and slide. Sorry, powtarzam się. Już chyba wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, żeby to się zlewało tak samo z tym kształtem. Gdzieś kiedyś czytałem tutorial, że można takiej opcji użyć. Ja sobie, bo ja modeluję na zamówienie. To musi być jak najbardziej realistycznie wymodelowane. Ach, niestety tu jest precyzja ważniejsza. Nie wiem, ile gościu mi za to zapłaci, ale ja chcę zrobić tą pracę jak najlepiej, aby był on zadowolony. Tutaj trzeba będzie wyciąć ten otwór. No to narzędzie loop cut and slide jest dosyć przydatne. Jak widać. Ach. Ojej, co jest? Coś mi tu nie gra. Co jest grane? Czemu się tylko ogranicza do tego?
Wobec tego, jeśli to nie działa, to coś wam ciekawego pokażę. Blender jeszcze nie powiedział wszystkiego. Bisect! Kolejne super narzędzie. Coś takiego jak w trzy D Maxowym Slice Plane. Bisect umożliwia nam cięcie poligonu, coś podobnego jak Slice Plane w trzy D Maxie. Ja w trzy D Maxie dużo kiedyś pracowałem, ale trzy D Studio Max to drogi program, a Blender nie kosztuje. Blender jest całkiem za darmo, dlatego go wykorzystuję do celów komercyjnych. Blender jest super, bo jest cały czas rozwijany. Ja na forum Blendera zgłosiłem jeden błąd. Open Subdiv na przykład. E, Subdivision Surface sobie włączę. Ale Open Subdiv nie współpracuje w widoku edycji, tylko w widoku, e, w trybie widoku obiektu. Teraz działa Open Subdiv, normalnie nie działa. A dobra, potem przypiszę modyfikator Subdivision Surface. A teraz trzeba zjechać pomału. Jeszcze dodam sobie... O, Loop Cut and Slide już zaczął pomału działać. Mm, niech pomyślę. Tutaj prawdopodobnie trzeba będzie dodać narzędzie nóż, przejechać. Aha, nóż tylko działa tak jakby z przodu. Ale mnie to cieszy, że Blender jest darmowy. Mówię wam, super ten program jest. Ach, troszkę mi niewygodnie. Mm. No i chociaż ja mogę użyć takiej fajnej, taki fajny feature, dodatek. Eee, czekajcie. Ctrl F to jest chyba... Nie, to był inny skrót. Ctrl E. Nie, jeszcze inny. Ctrl V. Connect Vertices. Połączenie vertexów. Tutaj niestety muszę połączyć. Aby odznaczyć, to trzeba ponownie dać na textured, na teksturowany obiekt. Sporo pracy przede mną, sporo. Ale jeszcze mogę tutaj odznaczyć.
I tutaj trzeba będzie dodać pętlę, o ile się nie mylę, a tutaj trzeba będzie wytłoczyć. Chyba będę musiał tutaj, moi drodzy, wytłoczyć obiekt, to trzeba wyłączyć. Nie zapomnijcie o tym, limit selection. Jak włączacie to, to widzicie tutaj inne takie ciekawe rzeczy. Extrude region. Muszę się, muszę jeszcze coś sprawdzić. Czekajcie na moment. Tak, tak, tu się wszystko zgadza, ok. Aby było prościej, to ja sobie włączę limit selection wire. I znowu to samo. Whole process is repeated. Ponownie proces jest powtórzony, <laughs> haha. Szymon panuje, gada po angielsku. No, trzeba zarabiać w przyszłości. Myśleć o tym, aby zawodowo wykonywać grafikę trzy D. Robić to, co się lubi, a nie być byle kim całe życie. Trzymajcie za mnie kciuki, abym mógł zdobyć zawód kiedyś w przyszłości jako grafik. Życzcie mi to, co najlepsze, a ja się postaram dla was stworzyć jak najlepszy tutorial, bo jestem cierpliwy i potrafię spędzić dość dużo czasu e, modelując takie ciekawe rzeczy. A jeszcze tu pętelkę trzeba niestety dodać tu. Troszkę mam wrażenie, że mnie lekko oczy bolą. F to nam przybliża widok, to też dosyć wygodna funkcja. Wydaje mi się, że chyba będę musiał dodać pętelkę z boku. Loop cut and slide. Ale ja chyba... Hmm, zastanowię się nad czymś. Tak, i jeszcze jedną pętelkę na środek. Upewnię się, czy obiekt jest wytłaczany prawidłowo.
Tak. Wygląda na to, że jest ok. Ale, ale niestety chyba będę musiał znowu dodać kolejne punkty, werteksy i tak dalej. Jeszcze przede mną mnóstwo pracy, jeszcze nie skończyłem. Muszę zobaczyć efekt mojej pracy. A, wciąż dużo. Ale ten element jest ważny. Teraz go trzeba zeskalować. No bo to jest część tej gitary. Gitara mogłaby być trochę... Ach, nie mogę jej inaczej zeskalować. Shift i... Shift i kropka, czyli dot po angielsku, to jest zaznaczanie. Jak, no bo on jest przyłączony w outline, w outlinerze przyłączyłem go do obiektu parent. Zastosowałem. Nieco trochę powiększę gitarę. Rysunek referencyjny trochę oddalę. Oj, gitara jest ok, ten obiekt jest prawie idealny. Do ideału to jeszcze mu daleko. Potem dokończę. Dziękuję za uwagę. Modelowanie z, z rysunku referencyjnego, z referencyjnego rysunku. Autor Szymek Warunek. Jakieś pytanie? Proszę na mój e-mail. Mój e-mail to gorylan małpa w p kropka p l przez trzy osiem i się wiem, głupio trochę brzmi ten e-mail. No ale cóż, mniejsza z tym. No na razie, cześć wam.